Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja, kto wypieści czuczunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. Ja chuja mam jak zwierz O wypierdalaj Ty dupę wyjebana Patrz i pa wielka Jak czter ręka pod kaftana O wypierdalaj ja ciebie nie chcę znaczyć, kurwa, twoja modem pneumatycznym w dupę wyjeba, a na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez, ty z córką pederasty, niech ci ty nawali pies.